Cześć, mam na imię Sławek. Witam Ciebie w kolejnej lekcji Drupala dla średnio zaawansowanych Drupalomaniaków. Chciałbym Ci pokazać moduł, który pozwoli Tobie sprzedawać podstawową formę reklamy, jaką są banery. Moduł, który prezentowany jest teraz na stronie online.drupalomania.pl, czyli moja reklama. Jest to moduł rotacji banerów. Bardzo przyjemny i bardzo prosty w funkcjonowaniu moduł. I tak naprawdę daje Ci on kilka podstawowych funkcji. Oczywiście wszystkie te elementy, które uzyskujesz tutaj w module rotacyjnym, możesz wykonać samemu przy wykorzystaniu CCK i właściwości modułu Views. Ja jednak pokażę Ci, jak dodać, gdzie skonfigurować i jak prezentować reklamy w module Rotor Banner. Dobrze. Na początek zlikwiduję moją formę reklamową w kolumnie lewej, byś zobaczył krok po kroku, co musimy zrobić. Po pierwsze, ściągnij moduł Rotor Banner, który masz bezpośrednio przy kursie. Następnie wrzuć go w swoją lokalizację Sites All Modules. Jeżeli to już wykonasz, czas, żebyśmy znaleźli nasz moduł w budowie witryny, moduły. I teraz poszukamy go w brzmiącej nazwie reklamowej Advertising. Szukamy więc moduły. Access Control nie interesuje. Jest moduł Rotor Banner, mam go włączonego, więc bez najmniejszego problemu mogę już sobie działać na tym elemencie. Oczywiście, jak widzisz, zależny jest on jQuery Plugins, Views i Uploads Elements. Wszystkie te moduły mam włączone. Zachowam konfigurację. I po zachowaniu konfiguracji pobawimy się podstawowym ustawieniem modułu Rotor Banner. Konfiguracja witryny wedle modułów. I tutaj poszukamy sobie moduł Rotor Banner. Troszeczkę wyżej mamy Rotor Banner. Jak widzisz, jest tylko konfiguracja uprawnień. Kliknijmy. Zobaczysz tutaj uprawnienia dotyczące tworzenia form reklamowych, usuwania, jak i edytowania. Co daje dalej moduł? Właściwie no, w uprawnieniach nie mamy nic więcej do zarządzania. Zobaczmy więc, co mamy w rodzajach zawartości. Kliknijmy więc zarządzanie zawartością, rodzaje zawartości. I teraz pokazała się zawartość Rotor Item, czyli cały odpowiednik modułu reklamowego. Za pomocą tej nowej zawartości dodajemy formy reklamowe. Pokażę więc krok po kroku. Zarządzanie zawartością, dodaj zawartość, następnie Rotor Item. I po wybraniu musimy dodać konkretną nazwę, tab text dla tej formy. Ja sobie oczywiście wpiszę jako reklama 4. Mam dodane wcześniejsze trzy formy reklamowe. Dodaję również link, który chciałbym prezentować. Niech to będzie sobie link do WP.
Zróbmy więc http www.wp. Oj, uciekła mi reklama, więc dodamy reklama 4 http www.wp.pl. Następnie dodam odwołanie, aby otwierało się w nowym oknie. Wybiorę więc Open Link in the New Window, blank oczywiście wartość. Po wykonaniu tych podstawowych zabiegów czas, żebyśmy dodali naszą reklamę banerową. Wybieram więc sobie jakąś konkretną wartość tego baneru, wybiorę tutaj, zaktualizuję. Mam wartość logotypu. Dodam oczywiście tekst i nazwę, tytuł tak naprawdę obrazka, czyli również test. Mogę dodać zawartość przy banerze, jednak ja nie chcę tutaj prezentować zawartości, chcę, żeby to była prosta forma reklamowa. Zachowam konfigurację. Zobaczmy, jakie mamy zawartości typu rotor item. Czy nasza wcześniejsza zawartość się dodała? Nie dodała. Mamy cztery formy reklamowe. Zobaczmy więc na stronie głównej, czy nasze formy reklamowe się wyświetlają. Jak widzisz, dodałem cztery formy reklamowe, nie mam nic wyświetlanego, więc czas, żebyśmy poszukali powodu, dlaczego nie ma naszego banera. Budowa witryny, bloki. I to tutaj tak naprawdę kryje się cała zabawa co do bloków, bo w momencie, gdy uruchomiliśmy sobie moduł rotor baner, mamy oczywiście odpowiedni blok rotor block. Włączamy sobie do odpowiedniej strefy. Ja tutaj mam left sidebar, tak akurat chcę mieć. Dodatkowo chcę ten mój blok nazwać jako reklama, żeby to miało ręce i nogi, więc w konfiguracji dodaję tytuł jako reklama. Zachowam konfigurację. Odświeżam na stronie głównej i zobaczymy, widzimy bezpośrednio dodany moduł rotor baner i baner działa stuprocentowo. Ja chciałbym jednak pobawić się troszeczkę więcej rotor banerem, dlatego też muszę jeszcze jedną rzecz pokazać. Chciałbym, aby nasza forma reklamowa była większa aniżeli ten kwadrat. Jest to kwadrat 200 na 200 pikseli. Co w tym momencie muszę zrobić? Bardzo prosto. Po pierwsze musimy zwiedzić widoki. Budowa witryny, widoki. I teraz cała magia rotor baner. Tego nie pokazałem Ci na początku, ponieważ nie chciałem zdradzić tajemnicy. Wyedytujemy sobie widok rotor i następnie wyedytujemy styl typu rotor, oczywiście w konfiguracji. Zmień konfigurację tego stylu. I teraz zobacz. Mamy efekt typu przejścia, typu fade, zoom, ground X. Oczywiście te efekty omawialiśmy w slideshow. Mamy jeszcze czas przejścia, mamy prędkość i mamy naszą wielkość rotor bannera. Ja chcę tutaj tą wielkość, powiedzmy, zrobić sobie z 200 na wysokość 350 pikseli, bo taki baner mnie interesuje. Jest to oczywiście forma niestandardowa i chciałbym, żeby było na przykład w ten sposób przewijane, czyli turn up. Zaktualizuję, zachowam konfigurację I zobaczę teraz, jak mój rotor baner wygląda. Jak pewnie zauważyłeś, forma reklamowa się totalnie zmieniła. Zobaczmy teraz, jak wygląda przejście. No oczywiście, że zmieniło się przejście. Sobie przejdę na stronę główną, żeby to było lepiej widoczne. Mogę jeszcze wyszukać w danym banerze pewne elementy. Oczywiście to nie była wyszukiwarka, tylko to była sam baner, kawałeczek grafiki. Ale zobacz, jak elegancko prezentuje się tutaj forma reklamowa, którą chcieliśmy pokazać, czyli formę reklamową przedstawioną w danym obrazku. Myślę, że to, co teraz uzyskaliśmy, spokojnie spełnia pewne wymagania stawiane przez twórców stron, jak i osoby, które chcą prezentować elementy banerowe. Możesz oczywiście klikać, ja pokażę Tobie na drugim przykładzie, klikamy sobie, powiedzmy ten przykład otwiera się w tym samym oknie, a baner numer 3 będzie otwierał się w osobnym oknie. Zobaczymy, czy ta opcja została ustawiona, dlatego poczekamy na baner numer 3. Jest baner numer 3, klikamy, mamy Google, wszystko się zgadza, czyli właściwie mamy działający rotor baner. Z tego miejsca dzięki za obejrzenie kursu, zapraszam Cię na drupalomania.pl. Już niedługo rusza pełen pakiet kursu Drupal Design. Z mojej strony to jest wszystko, pozdrawiam.